Siemanko chłopaki, to i ja postanowiłem nagrać, to jest mój garaż, to są słupy na wiatę, troszeczkę bałagan będzie. Tutaj jest stal, którą będę, z której będę spawał wiatę, a więc idziemy do mojego warsztatu, który jest cały czas w budowie. Na razie leży koks tutaj, poziomnica, no schodki, stoi resorak, świeżo odnowiony. No, tu jest stół warsztatowy, ani nie malowany, ani nic. Tu mam swój piec duży, tu mam tablicę świeżo zrobioną. Resorak fajnie się prezentuje, odmalowany, dwa i pół miesiąca pracy. Tu jest odcisk ręki mojego taty, data, tu jest odcisk ręki mojej. No, tutaj silnik jest przykryty, bo w nocy jest trochę wilgotno, także jeszcze póki tutaj dachu nie ma. No, tutaj mam o piec, troszeczkę jeszcze czyści w środku leży. Mam troszeczkę stali rozrzucone, troszeczkę bałagan będzie. To jest o, moja płyta, sto sześćdziesiąt kilo, pięćdziesiąt dwa na pięćdziesiąt dwa, dwanaście i pół centymetra gruba. Tu mam o, taki żurawik do podnoszenia tej płyty. Tu mam o, duże kowadełko, na nim są płyty, tu będą, e, wiązary będą kręcone do słupów, więc e, świeżo pocięte. Teraz o tam o, trzeba będzie je poszlifować. No i co, tutaj mam wieszaczek jeden na młotki, szparożek, kowadełko, troszeczkę stali pod stołem. Tu mam i madełko, którego, które kiedyś używałem w sumie, później na T O zacząłem używać, to i tamte przestałem, nie? Radyjko tylko ściszę. O, tu mam o, y, płytę dziesięć centymetrów grubą, docelowo będzie z niej dziurawnica, będę musiał dać ją na plazmę, y, żeby mi ją pocięli. No i ona chyba, nie wiem, ma z pięćdziesiąt dwa na trzydzieści coś z groszem, nie? Chyba trzydzieści osiem. A mam wiertareczkę taką dorwaną na złomie, za grosze w sumie. Yy, co, tu mam troszeczkę kleszczy powieszonych, troszeczkę stali, starych siekier. Tu mam, o, wszyscy, którzy pytają się, ile mam kowadełek, to tutaj o, parę kowadełek stoi. Tam na półce leżą jeszcze, o, tu mam o, rolki pospawane samemu do taśmówki. Tu mam taśmóweczkę, tu jest stanowisko szlifierskie. Tu mam drugą rolkę, też samemu robioną. W sumie jak taśmówka też samoróbka, o, tu mam kolejne kowadełka z sześć i pół kilo, trzy kilo, tam inne, tu o, takie. O, tu, tu jest maska spawalnicza. No a taśmóweczka, że troszeczkę ma wibrację, no to bardzo pomysłowo dociążona jest dwoma kowadłami i płytą czterdzieści kilo. Ym, co, tutaj o, mam o, miejsce na odkuwki. Yy, Sie- siekiery odkute, obusznice odkute. No, y, tutaj mam piekarniczek, troszeczkę elektrod, wiadro z tawotem, bo się przydaje. Tak wygląda stanowisko szlifierskie. Trochę pasów, dodatkowe oświetlenie nad taśmówką. Yy, tu mam spawarkę, no troszeczkę zajechaną życiem, o czterdziestoletnia. No ale spawa, spawa i także co, co tu marudzić, nie? Tu mam yy, małe stanowisko szlifierskie, żeby pilarkę trzymać nisko, ręce nie bolały. Tutaj leży o imadełko sto dziesięć kilo, bardzo ładne, dwadzieścia jeden centymetrów szczęki, sama dźwignia ma siedemdziesiąt centymetrów. Jest bardzo potężny, jest w, w idealnym stanie praktycznie, nie? Jest troszeczkę zakurzony. Tu mam parę kowadełek. No w sumie jedno na drugim leży, bo nie mam gdzie ich trzymać nawet. Jest ich tyle. Yy, imadło ze śrubą zerwaną. O, no naprawdę, dostają w kości, jak się pracuje nimi, to, to nie mają lekko imadełka, nie? To tamte, tamte dostało w kość, to trzeba było zamontować te. Tu mam mniejsze imadełko takie o. O, wi- wiadro młotków do obsadzenia na wierzchu. Tu jest o sześć kilo. Tu jest kuty przeze mnie sledgehammer. Yy, co tu dalej? Kolejne tu młotki. O, tu jest amerykański sledgehammer. O, taki o młoteczek. Wszystkie czekają do obsadzenia. Tu mam o, małą piłę taśmową. No i tak o w sumie to u mnie wygląda. Co tu? Nic, nic szczególnego, nie? Malutki warsztacik. O, parę potków na ścianie, jakieś tam stare poroże. No i co, dużo miejsca tutaj nie mam. Tu piec z drugiej strony z innej perspektywy. Troszeczkę złomu. No, tutaj będzie o, dobudowana wiatka. Tam gdzie resorek stoi, tam już mój domek. I w sumie tak to wygląda, także tu jest kolejna tablica, troszeczkę tak wszystko prowizorycznie, ale działa, działa, nie? Trochę młotków, o, tu zapomniałbym, tu jeszcze mam Obu- miejsce na obusznicę, tu są takie o, potężna, spawana obusznica, no bo się robi się z czego trzyma. Spawa- tu kuta kolejna, tu są inne do młotków. Tu jest na przykład duża do jakichś potężnych młotów. Pilniki, no i babki, nie? O, babki, tu jest y, takie podstawki do młota, tu jest babka do dziurawnicy, do robienia młotków. No i do kowadeł, nie? Tu parę babek dziesięciokilowych. Tam kolejne imadełko w kancie stoi, tam pod stołem też leżą imadła. No i tak o, także trzymajcie się, miłego dzionka wam wszystkim życzę i do zobaczenia wkrótce.